Pokrywy zabezpieczające wejście do węzłów ciepłowniczych zniknęły na początku sierpnia. Straty wyniosły sześćset złotych.
Po zatrzymaniu tego mężczyzny e, usiłował, przygotował już sobie te włazy, po prostu je e, po, podzielił na części, przygotował je do sprzedaży. Przed tą sprzedażą e, ukrył je w, tylko sobie, jak mu się wydawało, w wiadomym miejscu. E, Jednak, jednakże, jak się później okazało, nie zdążył sprzedać tych włazów z tego względu, że został okradziony przez innego złodzieja.
Złodziej to trzydziestoletni mieszkaniec Lubina. Za kradzież może mu grozić kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Policjanci pracują teraz nad ustaleniem sprawcy kradzieży, który okradł złodzieja.
Lato w mieście nie musi być nudne. Regionalne Centrum Sportowe w Lubinie zaprasza do udziału w wakacyjnej akcji Lato dwa tysiące czternaście. Piłka nożna i ręczna, siatkówka, koszykówka, bowling, zawody pływackie to tylko niektóre atrakcje. Udział w imprezach jest bezpłatny. Szczegóły na w w w kropka r c s kropka lubin kropka p l.
Tradycyjnie, jak od kilku lat, zapraszam Państwa na koncerty w Muzycznej Altanie w Parku za Centrum Kultury Muza. W każdą niedzielę lipca i sierpnia o godzinie osiemnastej.
dwudziestego czwartego sierpnia o godzinie osiemnastej koncert lubelskiego zespołu Czaci Worba z oryginalną i żywiołową mieszanką muzyki bałkańskiej, cygańskiej, karpackiej, jazzu, twista oraz wielu innych gatunków. Centrum Kultury Muza zaprasza.